Nie ma już deszczu, świeci słońce, ale jesteśmy oderwani od najnowszych informacji, bo cały dzień w drodze wyborczej w kampanijny. Czy coś wiemy, coś się ważnego wydarzyło dzisiaj?
Spojrzę do internetu, zaczekajcie chwilkę. O, słuchajcie, niesamowite. Przeczytam wam wpis redaktora Szymona Jadczaka. Ważne. To Fundacja Akcja Demokracja, której prezes jeszcze kilka tygodni temu był asystentem posłanki Platformy i węgierska, austriacka firma Estratos stoją za podejrzanymi reklamami wspierającymi Rafała Trzaskowskiego i atakującymi Karola Nawrockiego oraz Sławomira Mentzena. Wydano na nie ponad czterysta tysięcy złotych niewiadomego pochodzenia. Państwowy Instytut N A S K, który powinien tropić dezinformację w sieci, dezinformował w tej sprawie. A kilka dni temu N A S K pochwalił się spotkaniem z udziałem prezesa Akcji Demokracja. Polecamy tekst z Patrykiem Słowikiem, Wiadomości Wirtualnej Polski. To jest wpis redaktora Jadczaka. Słuchajcie, to jest skandal. Oni już bezczelnie wykorzystują instytucje państwowe, żeby ingerować w wybory. Akcja Demokracja. Demokracja, jak oni ją rozumieją. Trzeba pilnować wyborów.
To jest niezmiernie ważne. Gładko im przyjdzie, e, tak jak przyszło to oszustwo, o którym piszą media, zapewne gładko im przyjdzie sfałszowanie wyborów. Musimy pilnować tych wyborów, jak strzec jak niepodległości.